Witam serdecznie na kanale To Musi się udać. A więc jak co piątek, piąteczek, piątunio, zapraszam Was na kolejny odcinek, a tak naprawdę kontynuację odcinka <laughs> naszej przeprowadzki, która trwa już dwa tygodnie. Która trwa dwa tygodnie, moi drodzy, bo jest tego trochę. Jest tego trochę. Jadę szybko zalać sobie samochód, bo już żyć się pali. Żyć się pali, trzeba zalać samochód za funt czterdzieści pięć, nie wróć, za funt sześćdziesiąt dieselka trzeba zalać. I proszę ja Ciebie, jedziemy po kolejne rzeczy. Pokażę Wam od razu, jak mieszkałem. Mieszkałem. Jest tam co prawda bałagan, ale już trochę mniejszy bałagan, więc tyle to już mogę pokazać. Tyle to już mogę pokazać. Jest mniejszy bałagan, więc tyle już mogę pokazać. Tymczasem pokażę Wam mniej więcej, jak, ile pokoi miałem, jak, jak to wyglądało i ile płaciłem za mieszkanie i czy tak naprawdę jest drogo, czy tanio. Tanio nie jest, <laughs> tanio nie jest, ale, ale będę chciał Wam pokazać. Co prawda będziemy tam chyba w niedzielę malować jeszcze. W niedzielę będziemy, w poniedziałek przychodzi mój, moja ta właścicielka tego mojego mieszkania, bo jak już wcześniej Wam powtarzałem, ja mam depozyt u nich i proszę ja Ciebie, drogi widzu, chciałbym ten depozyt odzyskać. Więc powiedziałem, że jej pomaluję. A co tam? Kupię Mongolię, znany kolor i lubiany w, w Anglii, i mazniemy jej ścianki i prawdopodobnie odda mi całość. Odda mi całość, więc dla Was to będzie chwila i przenosimy się do mnie na kwadrat.
To była chwila, A dla mnie dłuższa chwila i w końcu żeśmy dotarli do mojej byłej chaty.
Na kwadrat.
Chaty, kurde, jak ja powiedziałem, nie wyraziłem się profesjonalnie, ale tak, część rzeczy mamy już spakowanych. Tam mam tego Meksyku <laughs> nie będę pokazywał, bo tam też są moje rzeczy ze sklepu ologowane, więc póki co będzie to jeszcze tajemnicą. To jeszcze będzie tajemnicą, a tym czasem kartony. Kartony, tu jakieś pranie się suszy, jakaś bluza, bo musimy to wszystko, musimy to wszystko popakować. Pokażę Wam jeszcze kolejny pokój, który już jest praktycznie pusty. Parę gratów zostało. Trzeba jeszcze tylko pomalować całe mieszkanie. Tosi pokój najbardziej sentymentalny, też już prawie pusty, tak? Jest parę rzeczy do zabrania. Jej kuchnia, z którą walczę.
Zabawki, z którymi też walczę. Ale do czego dążę? Chciałem wam pokazać mniej więcej, ile takie mieszkanie kosztuje, jakbyście chcieli sobie je wynająć, tak? Jakbyście chcieli sobie je wynająć, takie mieszkanie nie kosztuje małe pieniądze, moi drodzy, a dość, wydaje mi się, dość dużo. Tym bardziej, jak chcesz sobie przyjechać, mój drogi rodaku, do, do Anglii. Czekajcie. To są też moje rzeczy ze sklepu, więc tego nie musicie widzieć. Będzie to jeszcze tajemnicą. Tajemnicą. Także do czego dążę? Chciałem wam podzielić się z wami, ile takie mieszkanie mniej więcej kosztuje w Anglii, tak? Jakbyście chcieli sobie przyjechać, naszłaby was myśl, że chcielibyście swoje życie zmieniać i rzucacie wszystko, jedziecie do Anglii i będziecie teraz zarabiali funty. Otóż pędzę was, do was tą informacją, a natomiast, a natomiast takie mieszkanie kosztuje siedemset pięćdziesiąt funtów. siedemset pięćdziesiąt funtów e, to jest tak naprawdę flat. Nie jest to mieszkanie typu... Zależy kto co <laughs> uważa za mieszkanie, tak? Dla mnie mieszkanie to jest troszeczkę inne, tak? A ja, ja to inaczej rozumuję, tak? No ale dobra, przejdźmy do, do, do sedna sprawy. Mieszkanie kosztuje siedemset pięćdziesiąt funtów. Do siedmiuset pięćdziesięciu funtów musisz sobie doliczyć, mój drogi, Council Tax. Council Tax kosztuje w tym regionie, w którym ja jestem, Council Tax kosztuje sto sześćdziesiąt pięć funtów, czyli to już nam daje dziewięć stówek za samo mieszkanie. Za samo mieszkanie, żeby mieć chatę, czyli dziewięć stówek miesiąc w miesiąc ładujesz w dom. Chyba że sobie weźmiesz kredyt, to będziesz walił, pewnie kredyt kosztuje około tysiąca, to będziesz spłacał swoje. Ja tego nie zrobiłem, bo nigdy, jak już wcześniej wspominałem, nie chciałem tutaj zostać. Więc nie wracajmy do tego, co było, a co jest teraz, bo jak będziemy się cofać, co było, to wiecie, będziemy gadać, gadać, a to tak naprawdę nie będzie miało żadnego sensu. Więc takie mieszkanie kosztuje dziewięć, dziewięć stówek. I teraz tak. Myślę, że dziewięć, dziewięć stówek mieszkanie, do tego sobie musicie doliczyć rachunki, czyli rachunek za prąd, światło, znaczy prąd, prąd, gaz, yy, stówka, stówka, woda, jakieś o siedem dych. Zależy, ilu was jest, wiadomo. Ja tam nie będę się raz, ale liczcie sobie po wszystko po stówce. Czyli to wam daje już tysiąc dwieście bitego rachunku. tysiąc dwieście musicie ładować w miesiąc w miesiąc, chyba że mieszkacie gdzieś tam pod Szkocją na Wygnajewie, gdzie wrony zawracają, to tam pewnie jest po pięć stów, bo zaraz się znajdą ta, takie asy, które będą zaraz mówili, że ale u mnie kosztuje tyle i tyle, bla, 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 bla. To u ciebie, kolego, tyle kosztuje, tutaj kosztuje tyle. Mniejsza z tym.
I czyli tak, tysiąc dwieście musisz ładować już w miesiąc w miesiąc w chatę, tak? Do tego sobie dolicz dwa samochody, dwa insuransy, to masz jakieś, ja zaokrąglam, od razu mówię, zaokrąglam jakieś tysiąc pięćset funtów. Do tego dolicz sobie na dwa samochody po sto pięćdziesiąt funtów za samochód, tak, zależy ile jeździć, ja jeżdżę akurat dużo, to, to będzie jakieś, już zamkniemy się, tysiąc osiemset myślę miesięcznie na samo takie utrzymanie się, tak? Do tego wiadomo, dolicz sobie tam jeszcze internet, kontrakty za telefon, chyba że sobie na kartę weźmie, bo zaraz się znajdą Janusze, które będą mówić, a przecież możesz sobie wziąć na kartę, tak, możesz sobie wziąć na kartę, ja na kartę sobie nie biorę, biorę sobie normalnie. I czyli tak, za to mieszkanie, czyli tu jest raz, dwa, trzy, cztery pokoje, kuchnia i dwie łazienki, czyli łazienka, łazienka jedna, nie przestraszy się bałaganu, bo jesteśmy w trakcie wyprowadzki, łazienka jedna i łazienka druga, mój drogi widzu. Druga łazienka z prysznicem, czyli dwie łazienki, raz, dwa, trzy, cztery pokoje, cztery pokoje, czyli kosztuje Cię miesięcznie tysiąc dwieście funtów bez rachunków. Tak? Nie? Wróć, skłamałem Was z rachunkami. tysiąc dwieście funtów. Czyli na utrzymanie się, utrzymanie się w Anglii na, na zasadzie życia normalnego, że idziecie do sklepu, kupujecie sobie y, tam z górnej półki w White Rose albo gdziekolwiek, a nie y, gdzieś tam się stołujecie w jakichś tam, nie wiem, tych tańszych sklepach, czy jeździcie na redukcję, bo tutaj <laughs> nasi rodacy jeżdżą na redukcję. Y, to myślę, że miesięcznie was koszty utrzymania miesięcznie w Anglii wyniosą was tysiąc pięćset funtów, tysiąc dwieście to nie więcej, z tysiąc siedemset, tysiąc osiemset. Ja przepraszam, że tak kurde, bo zaraz się tam zaraz się doklejam, bo biorę to wszystko sobie z głowy, nie będę sobie rozpisywał żadnych kartek jakichś tam, bo się będę w to bawił, bo nie mam czasu, muszę pakować dalej rzeczy i w niedzielę będziemy to malować. Czyli takie mieszkanie, jak wam szybko po zdjęciu pokazałem, nie będę wam dokładnie pokazywał, bo naprawdę jest tutaj totalny Meksyk, jakieś graty leżą, więc nie będę wam pokazywał gratów jakichś, tak. Za to mieszkanie musicie zapłacić, w którym ja mieszkam, w, którym, w tym rejonie, tysiąc dwieście funtów, to jest same mieszkanie i opłaty. Opłaty, dobrze mówię? Żeby zaraz, kurczę, no jakoś tak jest, nie chcę się liczyć, czyli jeśli chcecie normalnie żyć, bo ja już się kurde powtarzam, bo nie chcę, żeby mi coś, bo cały czas mi coś wypada z głowy, ale dobra, to dwa koła musicie płacić, żeby normalnie funkcjonować. Normalnie. Dobra, mniejsza z tym, bo nie będę tam się raz rozwidlał, bo zaraz będą mnie niektórzy łapać za słówka. Muszę się zacząć pakować te wszystkie graty. Tu jest narożnik, który muszę, wywalę go na śmietnik, kurde, bo gdzie ja to będę targał, tak? <laughs> Gdzie ja to będę targał? To wywalę, sofę.
Gdzieś jeszcze wcisnę i myślę, że powoli trzeba kończyć. Coś się kończy, coś się zaczyna. Myślę, że to będzie moja najlepsza, najlepsza moja decyzja w życiu, jaką podjąłem. Tak, co niektórzy mówią, pukasz się, pukają się w czoło, chłopie, tyle zarabiasz, tyle robisz, mieszkasz, masz już życie ustatkowane, a ty rzucasz wszystko i jedziesz, yy, można powiedzieć, w nieznane, tak, i ty będziesz yy, zaraz, yy, wiesz, ludzie strasznie są, kurde, ja, wiecie, bo ja bym się chciał z tym rozwinąć tym tematem bardziej, ale ludzie są strasznie, nie wierzą w siebie w ogóle, nie? Ludzie, ludzie są zaprogramowani jak maszyny, tak? On dostanie pracę jedną, łapie tą jedną pracę, wali, proszę ja ciebie, do, e, do tej pracy, bo kredyty trzeba spłacać, tak? I on bierze mieszkanie w kredycie, osiedla się, kurwa, na trzydzieści lat w jednym miejscu i on trzydzieści lat w tym samym miejscu będzie. trzydzieści lat będzie mijał tych samych ludzi, czy trzydzieści lat, wiecie. Co niektórzy lubią takie życie. Ja, każdy jest kowalem swojego losu. Jeżeli ty, kolego, lubisz takie życie, to chwała ci za to, ja ci winszuję, więc nie wiem, petardy ci odpalę, ale ja mam troszeczkę inne myślenie. Ja chcę, ja wiem, że, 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 że stać mnie na coś lepszego, jeszcze więcej, tak? Czyli jeszcze chcę, chcę, chcę bardziej się rozwinąć, jeszcze bardziej chcę pójść do góry, a nie chcę stagnacji, tak? Nie chcę, nie chcę zostać w jednym miejscu i tak, że tak powiem, gnić w tym miejscu, rozumiesz, tak dojrzewać, byle do piątku, byle do tego. Nie, ja mam jakieś inne cele, a mam bardzo duże plany teraz, o których pewnie się dowiecie na kanale, więc nie będzie to żadną tajemnicą, bo pewnie, pewnie się pochwalę. Co do prowadzenia kanału, mam nadzieję, że ten chaotyczny mój, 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 wiecie, prowadzenie tego kanału chaotyczne, nie przygotowania żadnego scenariuszu będzie jak najbardziej dla mnie mm, korzystniejsze chyba, tak? Bo chcę wam pokazać tak naprawdę, jak wygląda prawdziwe życie emigranta, który powraca z, z, z emigracji. Opowiem wam niejedną ciekawą historię, o której na pewno wam, na pewno wam nie powiedzieli wasi koledzy, którzy pracują w Anglii, bo bardziej będą to takie rzeczy tabu, a ja tam mam, wiecie, yy, mi tam nie zależy na tym, czy na czyjejś opinii, co tam kto sądzi, powiem jak jest i jak tak naprawdę wygląda życie na emigracji, tak? Musimy coś jedną bardzo ważną rzecz ustalić. Jeżeli przyjeżdżasz do Anglii, czy do jakiegokolwiek kraju, bo nie czepiajmy się tej Anglii, tylko jakiegokolwiek kraju, to są w moim, w moim odczuciu są dwaj ludzie? Nie, jak to się mówiło? Dwa typy ludzi, tak? Emigrant zarobkowy, czyli ja, i emigrant osiedleńczy, czyli chce sobie osiedlić, sobie siedzieć i jemu się podoba to życie, bo Polska mu tak w dupę dała, że on już powiedział, że koniec, nie, on już nie ogarnia tego, on chce czegoś, czegoś innego. Ja wyjeżdżając z Polski, to było jakieś tam
siedemnaście, osiemnaście lat temu, to ja tak przepraszam, tak skala dwa tysiące szósty rok, to niech ktoś coś tam policzy, tam początek dwa tysiące szóstego roku. To w Polsce się zarabiało tysiąc pięćset złotych i to dobrze zarabiałeś, jak zarabiałeś tysiąc pięćset złotych. Teraz zarabiasz dużo, dużo więcej, też są większe wydatki, tutaj też są większe wydatki. Ja w Polsce nie płacę za mieszkanie, za nic nie płacę, więc dla mnie, ja nie będę tutaj wchodził w szczegóły. Nie będę wchodził w szczegóły, nie będę wam pokazywał, nie wiem, swoich billingów ze sklepu czy, czy czegokolwiek, ale wiem, jak to wygląda. Wiem, jak to wygląda i nie, nie, nie może mi ktoś mówić, zarzucać mi, a w Polsce wszystko kosztuje tyle, a ty pojedziesz tyle, a porówn-. Nie porównujcie cen z Polski do cen angielskich. Nie porównujcie wypłat do Polski do angielskich, bo po angielska, angielskie pieniądze zostają w Anglii, tak? Tu je wydajecie, tu żyjecie, tu sobie tam coś tam robicie. Polskie pieniądze wydajesz w Polsce. Czyli jeżeli dychę zarabiasz w Polsce, a za mieszkanie nie płacisz, bo jeżeli jesteś mądry, to dychę zarabiasz w Polsce, w sensie chodzi mi o jakąś tam parę, tak, małżeństwo. Masz ogarniętego chłopa, a nie jakiegoś, kurde, wiecie, cymbała, który siedzi i, kurde, otwiera sobie każdy piątek browara i on się już narobił, kurwa. On już jest, kurwa, tak zarobiony, on jest zmęczony, on musi sobie poleżeć i on będzie leżał teraz, bo ja się narobiłem, kurwa. No, to jak macie takich chłopów, to, to ja wam życzę powodzenia, to wiecie, dla niego cztery tysiące i on już mówi więcej, nie pracuje. Ja troszeczkę więcej pracuję, więc ja wiem, o czym ja mówię, tak? Dla mnie siedzenie tak na, na dupie bez niczego to jest dla mnie <laughs> strata, strata czasu. Ja się już w życiu swoim tyle nabawiłem, że jakbym książkę o tym napisał, to Jan Brzechwa wysiada w przedbiegach, a y, baśnie Andersena to, to, to zostałyby zdegradowane do jakiejś podrzędnej książki, tak? Także, moi drodzy, tak to wygląda i tak, tak chcę wam pokazać taką prawdę, kurde, tak naprawdę, jak, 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 jak ja to widzę swoimi oczami, powrót do swojej, do swojej, ja się złapałem ze słowa, chłopie, do swojej Polski. Tak, można powiedzieć śmiało do mojej Polski, bo, bo chcę sobie wrócić do kraju, z którego pochodzę. Chcę wrócić do kraju, w którym, w którym się bardzo dobrze czuję i chcę wrócić do kraju, w który, który, który wbrew tym wszystkim cymbałom, bo to są cymbały, to są te, te chamy, bo to te chamy, które tam sobie opowiadają z tyłu, tak? Czy niektórzy tam się <laughs> udzielają śmiesznie chamy w komentarzach. To są ludzie, którzy, wiecie, oni, dla nich szczytem marzeń jest otworzenie z kolegą w piątek piwa i to jest ich szczyt marzeń. I ja wiem dobrze, Ananasku, jeden z drugim, że będziesz czekał tylko, aż się podet-, potknę, co muszę cię zaskoczyć. Ja nieraz upadałem i nieraz wstawałem.
Więc yy, dla mnie to nic nowego. Ja przynajmniej będę się cieszył z tego, że próbowałem, a ty dalej będziesz sobie otwierał sobie tego tam Stellę i będziesz sobie opowiadał dupą, że jesteś gangsterem. Tak? U mnie w Polsce, jak ja byłem w osiemdziesiątym piątym, no bla, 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 bla. Dobra, bo ja jak zwykle skaczę na temat, a temat miał być <laughs> pokazaniem wam mojego domu, w którym już minęło tyle wspaniałych chwil, że tak powiem, tyle takich, kurde, powiem wam szczerze, tu moja to Tosia się cała wychowywała, tak? Znaczy wychowywała, może nie wychowywała, bo tam już też znalazła się jakaś koleżanka, która powiedziała mi, że żyjesz tyle, byłeś tyle, bo ja nie pamiętam dokładnie, datami wam nie będę walił. Ale ona tu przyjechała, jak była malutka, jeszcze w siodełku ją woziłem, pamiętam, jak się mijałem do pracy, jechałem i musiałem ją wziąć ze sobą do samochodu i żeśmy razem jechałem tam pod pracę swojej Madzi i żeśmy tam się wymieniali, tak? No, to bo były takie historie, bo tak, tak mój drogi, mówię, jak przyjedziesz, będziesz chciał mieć dziecko w Anglii, to no, to musi być bardzo sprytny. Bardzo sprytny, musisz sobie jakoś radzić. <laughs> Musisz sobie jakoś radzić, więc po krótkim moim takim przemówieniu, jak zwykle miałem pokazać wam swój dom, a troszeczkę mnie poniosło, co wydaje mi się, że jest to moim atutem, ponieważ jest to prawdziwe. Jest to bardzo prawdziwe i chciałem powiedzieć, że ten kanał nie jest... Januszu, jeżeli będziesz mnie łapał za słówka, to ten kanał nie jest dla ciebie. Proste. Proste jak do dragów dostęp. Chociaż nie taki, do, taki łatwy dostęp, nie? Dobra. Szybka akcja. Tour de mieszkanie. Proszę bardzo. Przedpokój. Przedpokój. Czyli po tej stronie mamy living room. Tutaj mamy łazienkę. Jeszcze raz wam pokażę. Proszę bardzo. Łazienka, cyk. Tu była sypialnia. Tu jest druga łazienka, to już wam pokazywałem. Tam są rzeczy z mojego sklepu, tutaj też są rzeczy z mojego sklepu. Tu jest taka szafa z ciuchami, tu jest szafa też z ciuchami, znaczy z ciuchami, ciuchami na buty, tam kurtki i takie tam pierdolki. Tu są dokumenty, tu są już pakowane. Więc to wydaje mi się, że to by było na tyle. Spójrzcie, jaki bałagan jest. Niestety tak się żyje u nas w Anglii. <laughs> Ale już wszystko raczej spakowaliśmy. Myślę, że jeszcze dwa, trzy, dwa, trzy te kursy walniemy i będzie git majonez. Git majonez, pomalujemy to wszystko. Tutaj, jak się chcecie dowiedzieć, skąd się biorą te wszystkie rzeczy do kręcenia materiałów, to proszę bardzo.
Tam laptop, na który są montowane te, te, te moje, e, moje doradztwo, <laughs> doradztwo emigracyjne. Dobra, myślę, że to by było na tyle. Jeszcze przeniesiemy się do samochodu. Coś Wam dogram po drodze, jak sobie przypomnę, bo mam wenę dzisiaj twórczą. Wenę mam twórczą, więc to będzie dla Was chwila, a dla mnie dłuższa chwila, bo muszę dopiero teraz zacząć pakować samochód. Czołem albatrosy. Do zobaczenia za chwilę.
Już spakowany, zszedłem do samochodu. Zszedłem do samochodu, moi drodzy, żeby jeszcze Wam coś dograć. Odjeżdżam ze swojego miejsca zamieszkania. Ale tu jeszcze wrócę ze dwa, trzy razy, ale nie będę Wam tego nagrywał, bo to nie ma jakiegokolwiek sensu pokazywania Wam różnych rzeczy. A więc tak, powiedziałem Wam w skrócie, w skrócie Wam powiedziałem, pokazałem Wam mniej więcej mieszkanie, nie, chci-, nie chciałem się tam za, za bardzo zagłębiać w temat i, i, i w każdym bądź razie mniej więcej Wam to wyliczyłem z głowy, bo jak wiecie, nie, ja nic nie, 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 jakoś tam nie latam z jakimiś kartkami, kurde, i tam rozpis, rozpiski jakieś robię, bo nie jestem trenerem personalnym, żeby rozpiski robić. Mniejsza z tym. Jak widzicie z tyłu, cały dorobek, w cudzysłowie, życia. Bardziej tam są zabawki, tam jest parę, moja siłownia, tam ławeczka chyba, to to zostaje, bo to sobie zabiorę do Polski. No i tam zostały jakieś rzeczy stare typu z... Czekajcie, czekajcie, tak, zamknąłem bagażnik, <laughs> chciałem za-, yy, rzeczy typu, wiecie, jakieś tam pierdółki, lalki, jakieś domki dla lalek, kurde, różne tam, które oddamy na charity, tam już tam umówiłem się z jedną panią, że przywiozę im to i niech sobie to tam wezmą. E, część wyładuję oczywiście do garażu, który widzieliście na poprzednim filmie. Kurde, sentyment mam taki trochę, wam powiem szczerze, sentyment, bo coś się kończy, coś się zaczyna, no. Ja głęboko wierzę, że zaczyna się coś, coś nowego w moim życiu, tak? Coś nowego i wy o tym będziecie, będziecie świadkami tego, będziecie świadkami tego, czy mi wyjdzie, czy mi nie wyjdzie. Czas pokaże, czas pokaże. Jak już wielokrotnie powtarzałem, ja wracam do Polski już parę lat, tak? Czyli już to parę lat sobie to planowałem, tą swoją przyszłość w Polsce, bo zawsze chciałem wrócić do Polski. Zawsze chciałem wrócić do Polski i wielokrotnie mówię, że nigdy nie czułem, że będę, będę na stałe tu mieszkał, dlatego nie kupiłem tutaj domu, co było może moim błędem trochę, powiem wam szczerze, bo dzisiaj bym sprzedał dom i bym już był ustawiony, można powiedzieć, do końca życia, tak? Ale nic się w życiu nie dzieje przypadkiem, także coś się dzieje po coś, tak? Tego czasu tutaj nie zmarnowałem, ponieważ, ponieważ dobrze go wykorzystałem, ciężko pracowałem, I teraz mam to, co mam, tak? Może nie mam wiele, może nie jestem jakimś multimilionerem, ale, ale jest okej, tak? Jest okej i, i można śmiało powiedzieć, że czas nie został zmarnowany. Z góry Was również przepraszam za jakość, jakość tych materiałów w sensie niewartościowych, bo ponieważ pewnie byście się chcieli więcej dowiedzieć, ale to nie jest żaden materiał po-, pouczający kogoś, a to są bardziej moje odczucia, jakie, jakie odnoszę, przechodzę, nie wiem jak to nazwać nawet, jaki to, jaką to półkę wsadzić przez te wszystkie lata, które, które wiecie, kurde, to jest mega, mega, mega akcja, wiecie, no kurczę, no. Z jednej strony człowiek się cieszy, z drugiej kurde, o Jezu, za szybko, to tak szybko to leci. Ale tak jak mówiłem wcześniej, piętnaście miesięcy to już nie jest nic, teraz chyba już czternaście jest, bo tam zaraz ktoś mnie, kurde, e, zaraz wy, wypipkuje, kurde, zaraz będzie mnie tutaj strofował i mówił, że, że a mówię jeszcze się tak, teraz tak, teraz tak, kurczę, ludzie, ja, ja nie przeglądam materiałów, jest czternaście, piętnaście, nie wiem. Ostatnio taka pani napisała, mówi, że masz pięćdziesiąt lat, teraz czterdzieści jeden, mówię, że mam prawie pięćdziesiąt, czyli mam do pięćdziesiątki, mam siedem lat, tak? siedem, siedem lat. Także młody już nie jestem. To, że młodo wyglądam, to tylko świadczy o tym, że jakoś tam starałem o siebie dbać, a co niektórzy Janusze biznesu, którzy tu zostali, mają śmietniki z przodu, e, pod gardziel i tak dalej i tak dalej. Zresztą ja też do szczupłych nie należę. E, co chciałem powiedzieć? Ale mniejsza z tym, no, tak szybko chciałem wam coś jeszcze dograć, żeby jakoś sentymentalnie to zakończyć. Coś się kończy, panowie i panie, coś się zaczyna. Powtórzę się po raz kolejny. Więc mam nadzieję, że jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to musi się udać. Będzie mi naprawdę niezmiernie miło, jak to zrobisz. Jak to zrobisz. A ja postaram się bardziej ci pokazać tą całą naszą przeprowadzkę, cały, cały nasz powrót do tej Polski, do, do, do tej Polski. Kurde, ja takich słów używam, że mi zaraz tutaj, kurde, niektórzy będą mnie, kurde, rugać niesamowicie. Ale dobra. W życiu trzeba być prawdziwym, a nie udawać kogoś, kim się nie jest, tak? Dobra, pozdrawiam was serdecznie. Jest mi naprawdę miło was gościć. Przejrzyjcie resztę materiałów na kanale, wtedy będziecie mogli wiedzieć, o czym mówię, tak? O czym mówię i o czym jest kanał w ogóle, tak? Bo zaraz się ktoś raz będzie sto razy zadawał to samo pytanie. Także kanał jak zwykle na spontanie, materiał nagrywany jak na spontanie. Ja udaję się ku nowej przygodzie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem. Pozdrawiam serdecznie.